Zaatakowali w tym miejscu w niedzielną noc. Na ich celowniku znalazł się on, właściciel kantoru.
Mam przestrzeloną całą nogę. Tu jest rana wlotowa, z tyłu jest wylotowa. A tutaj kula mnie trafiła, tylko że musnęła mnie.
Bandyci strzelali bez ostrzeżenia. Ranili mężczyznę i przewrócili na ziemię jego partnerkę. Wszystko rozegrało się tu, w Zagłębiu Kantorów, jak można nazwać ulicę Katowicką w Cieszynie.
Policjanci zarządzili od razu blokadę dróg, ale no nie mieliśmy praktycznie nic poza tym, że było to dwóch sprawców, dwóch zamaskowanych w kominiarkach mężczyzn ubranych na ciemno.
Napastnicy nadal są na wolności. Napadniętego mężczyznę paraliżuje strach, że bandyci mogą wrócić.
To się rozgrywało za mną. Oni po prostu myśleli, że mnie zastrzelą albo powalą i wyrwią mi jakieś pieniądze.
O tym, co dzieje się w Cieszynie, mówi ostatnio cała Polska. Zaczęło się w połowie marca od tajemniczej śmierci kilkunastomiesięcznego chłopczyka, którego znaleziono w stawie na obrzeżach miasta. Do dziś nieznana jest jego tożsamość.
Precedens nie tylko sięgający tutaj terenu województwa, ale w ogóle kraju. My mamy dziecko, nie mamy nikogo, kto to dziecko rozpoznaje, czyli mija już dzisiaj bodajże 12. dzień, kiedy policjanci pracują praktycznie bez przerwy, bezustannie nad tym, żeby tę sprawę wreszcie rozwikłać.
Być może do jej rozwikłania przyczyni się kolejne już przeszukanie miejsca, w którym znaleziono zwłoki chłopca. Dziś wypompowano wodę ze stawu sąsiadującego z tym, w którym zauważono ciało. Policjanci odwiedzają też tysiące domów, by znaleźć odpowiedzi na nurtujące całą Polskę pytania.
Akurat się skumulowały te bardzo poważne zdarzenia w takim krótkim czasie.
Bo nie tylko zagadkowa śmierć chłopca czy brutalny napad na kantor zwróciły uwagę opinii publicznej na Cieszyn. W piątek w Olzie utonęło dwóch młodych mężczyzn. Władze miasta zapewniają jednak, że te przypadki to tylko nieszczęśliwy zbieg okoliczności.
Według tych statystyk, jakie są prowadzone, to Cieszyn, obszar powiatu cieszyńskiego Cieszyn, to jest jedno z bezpieczniejszych miejsc w województwie śląskim.
Takiego nagromadzenia negatywnych wydarzeń w tym mieście nie było od wielu lat, zauważa redaktor naczelny Gazety Codziennej.
Na pewno nie jest to dobry rozgłos dla Cieszyna w roku jubileuszowym, bo w tym roku Cieszyn obchodzi 1200-lecie legendarnego założenia miasta i na pewno włodarze nie tak sobie wyobrażali reklamę.
Choć akurat w tym przypadku rozgłos choć szkodzi, to może pomóc w rozwiązaniu kryminalnych zagadek. Marta Buchla, Silesia Informacje.